Dobry lot kolegom hodowcom. Dzisiaj, ponieważ <laughs> jak wcześniej wspomniałem już na filmiku o wosach, bardzo dużo kolegów hodowców pytało nas właśnie o linię wosa przede wszystkim, ale również tyle samo zapytań, albo może nawet jeszcze więcej było o gołębie Stichelbauta, ponieważ też tam na stronie internetowej pewno możecie Państwo przeczytać, że mamy gołębie również Stichelbauta zachowane od 40 lat w czystości krwi i faktycznie taką linię gołębi chciałem przedstawić. Tam jeden filmik bodajże był z jednym Stichelbautem, aczkolwiek teraz pokrótce troszkę może przedstawimy właśnie tą linię Stichelbauta. Tak jak już wcześniej wspomnieliśmy, są to gołębie, które od 40 lat są zachowane w czystości krwi. Dlaczego postanowiliśmy dotrzeć do hodowcy, który chyba jako jedyny w Europie posiada te gołębie do dzisiaj zinbredowane bardzo mocno, gdzie w rodowodach występują tego gołębie Stichelbauta? Na pewno dlatego, że po rozmowach czy to z rodziną Fraldenhofen, czy między innymi tak samo z rodziną Schlömer, czy ze Siakiem Buwaldą, no wszędzie się przejawiało to, że w ich gołębiach przede wszystkim pojawiają się gołębie Stichelbauta, czy to sprzed 20, 30, 40 lat, ale wszędzie są to gołębie Stichelbauta. No i tak postanowiliśmy tutaj w domu, że po prostu musimy znaleźć kogoś, kto te, czy wielu hodowców mówiło, twierdziło, że już nie ma możliwości znaleźć tych Stichelbautów, aczkolwiek nam mieliśmy to szczęście, tą okazję, że znaleźliśmy właśnie kolegę hodowcę, który te gołębie z linii Stichelbaut po prostu, można powiedzieć, kolekcjonuje i do dzisiaj zachowuje w czystości krwi, ponieważ dał sobie, tak, to jest taka jego wizja, że dopóki będzie żył, no i już ma ponad 84 lata, że dopóki będzie żył, to te gołębie w czystości krwi będzie chciał mieć zachowane, żeby, można powiedzieć, ta historia Stichelbauta była cały czas żywa. Także i my, tak jak mówię, skłonieni do tego, że te gołębie również bardzo fajnie się pokazują przede wszystkim na lotach bardzo ciężkich, od, można powiedzieć, od 300-400 km w górę. Postanowiliśmy, że właśnie do krzyżówki z gołębiami Normana, Hermansa, Grotiansa, Raufschablon, czy tak samo gołębiami Suringsa, a również Schlömera i Buwaldy świetnie nam tu dopasują się do gołębnika na loty przede wszystkim od 400 km aż do 1200-1300 km. I tutaj właśnie prezentuję pierwszą samiczkę, akurat to jest roczna samiczka z 2017 roku, właśnie z linii Stichelbaut, tutaj bardzo ładnie ułożony gołąbek o pięknym upierzeniu. Jeśli chodzi o tą samiczkę, no wiadomo, za wiele o niej na razie nie można powiedzieć. Jest to gołąb młody, roczny, kilka młodych jest zarówno u nas w hodowli, jak i u Wojtka, u naszego szwagra właśnie na Cieniawie. Dzisiaj też coś tam z jego linii nawet pokazywaliśmy. Także tutaj chciałem pokazać, jak wyglądają te faktycznie zachowane w czystości krwi Stichelbauty. Tutaj to jedna samiczka. Tutaj akurat pokażę również samczyka o numerze 518. Tutaj też ciekawostka może taka, że po tym samczyku na przykład w tym roku na bardzo ciężkim locie finałowym, jak Państwo widzą, no ciężko się trzyma te gołębie Jeśli chodzi o dziób, ponieważ są takimi wyrywnymi ptakami również, no co to cechuje temperament tych gołębi, ale do czego zmierzam, że właśnie gołąb połączony nawet na gołębie Heremansa w tym roku fajnie poleciał nam na Sofii One Love Race w Bułgarii, gdzie się wydaje, że te gołębie dalekodystansowe na tych szybszych wspólnych gołębnikach sobie nie radzą, czy coś takiego, aczkolwiek tutaj też można temu zaprzeczyć, że naprawdę bardzo fajnie, również na Costa de la Luz, również z brata tego gołębia fajnie nam gołąb ciemny poleciał, a jest to, można powiedzieć, typowa linia dalekodystansowa. Także tak wyglądają te gołębie. To jeśli chodzi o samczyki troszkę większe, tutaj może skrzydło tego gołębia. Są również nerwowe te gołębie, ale tak mówię, to cechuje takie temperamentne gołębie. Też nie da sobie tak trzymać skrzydła, to jest taka, można powiedzieć, taka szczególna cecha, zwłaszcza tych gołębi, które charakteryzują się na daleki dystans, że są takie wyrywne po prostu, to też może jest dobre z tego względu, że one faktycznie bardzo tęsknią za domem i bardzo fajnie się sprawdzają z tego powodu na dalekim dystansie, że po prostu one za wszelką cenę chcą dotrzeć do domu. Tutaj akurat białolot, ponieważ przede wszystkim te gołębie są albo ona na pięknym oku jest u nas na stronie, ten gołąb na pewno przedstawiony na zdjęciu już z 2016, 481 numer. Piękne złoto-czerwono-pomarańczowe oko. Tak jak koledzy hodowcy mogą zobaczyć, gołąb bardzo urodziwy, białolot ciemny, parowany w tym roku bodajże na samiczkę od Buwaldy. Również pochodziły takie ciemne gołębie bądź ciemne białoloty. Tutaj na główce można powiedzieć troszkę taki samiczko podobny. Skrzydło tego gołębia, że tak będzie lepiej. Lotki oczywiście zaokrąglone w dół. Dzięki temu przy pokonywaniu większych odległości te gołębie, te lotki się nie wywijają do góry. To, co opowiadał nam właśnie Rolf Schlömer na swoim filmiku, że te lotki muszą być całkiem w dół, iść do samego końca, opadać, przez to te gołębie nawet na dalekich dystansach są w stanie przelatywać te odległości na fajnych prędkościach. I tutaj, no wiadomo, to już jak koledzy hodowcy będą zauważyli u nas w hodowli, jeżeli jest jedna linia, to te gołębie są bardzo do siebie podobne. Tutaj znowu jest piękna samiczka czarno-biała, właśnie również z linii w 100% czysty, zinbredowany Stichelbaut. Bardzo urodziwe gołębie, fajnie leżą w ręce, one nie są takie chude, jak nieraz by się wydawało, że te gołębie na daleki dystans muszą być jakieś szczupłe. Te gołębie całkiem fajnie są umięśnione, wiadomo, mają inny typ tego mięśnia, aczkolwiek tutaj, jeżeli chodzi o budowę tych gołębi, również są ciutkę dłuższe może, na pewno nie mają tak olbrzymich mięśni jak te gołębie dalekodystans, gołębie sprinterskie, ale oczywiście one również mięsień i budowę muszą posiadać. Tutaj nie ma, że gazeta, w cudzysłowie, że gazeta poleci właśnie również ten daleki dystans.
Tutaj skrzydło tej samiczki. Gołębie troszkę większe, nie są takie typowo małe jaskółeczki, można powiedzieć, jak nieraz się to spotyka, że daleki gołąb musi być malutki. Tutaj akurat są takiej średniej budowy te gołębie. Upierzenie tych gołębi również jest bardzo fajne, takie, no nie ma się do czego przyczepić, zwłaszcza że są to gołębie, które również bardzo fajnie potrafią latać w deszczu. Wiadomo, ciutkę cierpliwości do tej linii potrzeba, no to jest normalne, że akurat tutaj, jeśli chodzi o te gołębie, one wymagają trochę pracy. I tutaj akurat kolejna samiczka, akurat też tegoroczna, z gołębi Stichelbauta. Troszkę wpada w czerwony. Białolotka. Wszystkie gołębie, jak tutaj możecie zauważyć, są bardzo do siebie podobne. Są to ptaki zimbredowane, dlatego oczywiście jeżeli chcemy łączyć te gołębie, no trzeba łączyć je troszkę z innymi liniami. Typu właśnie, czy to w dalszych pokoleniach, czy to z gołębiami, tak jak u nas się to robi, z gołębiami Schlömera, czy Buwaldy, czy Jana Aardena, tak samo, Hermansa, tak zresztą wymieniłem te linie. Tutaj można zobaczyć, że cztery ostatnie lotki są zdecydowanie dłuższe niż pierwsze sześć lotek. Też można powiedzieć, że niektórzy powiedzą, że to ma całkiem szybkie skrzydło. No, to się cechuje właśnie te gołębie dalekodystansowe, że przede wszystkim to już nie chodzi o to, czy mają <clears throat> jakie te skrzydła, ponieważ jedne mają tam szlymery mają, można powiedzieć, też taką troszkę sprinterską budowę, aczkolwiek jeżeli chodzi o gołębie dalekodystansowe, tak jak rozmawiamy z kolegami hodowcami, można powiedzieć, na całym świecie, tutaj sprawa wygląda następująco, że te ptaki jako tako, one muszą mieć wszystkie fajną budowę, czy to są gołębie dalekodystansowe, czy to są gołębie sprinterskie, one po prostu muszą, tego akurat prezentowaliśmy. I kolejny gołąb, a tego też akurat prezentowaliśmy. To też jeden z naszych takich ulubionych Stichelbautów o numerze 264 z 16 roku. Również gołąbek bardzo taki urodziwy na typowym oku, takim można powiedzieć kolorowym stichelbautowskim, aczkolwiek <laughs> koledzy hodowcy mogli zobaczyć, są również występujące gołębie na glazerze. Gołębie, które za dziób się nie za bardzo dają chwytać. Bardzo takie ciekawskie. No i bardzo nie lubię również, jak się z ich rewiru po prostu je ściąga. Jeżeli chodzi tutaj o Właśnie czy rozciąganie skrzydła, czy w ogóle wchodzenie na ich, koledzy hodowcy mogą zobaczyć, że każdy jeden Stichelbaut praktycznie, zwłaszcza te samczyki, no ciężko jest je zaprezentować, pokazać, ponieważ no wyrywają to skrzydło, ciężko jest im to skrzydło rozciągnąć, ale to właśnie świadczy o tym charakterze tych ptaków, że po prostu, ja to tak czasami mówię, nie dają sobie w kaszę dmuchać, no. No ale dlatego też z tych bardzo ciężkich, katastrofalnych lotów potrafią, nawet jeżeli nie przylecą w fajnym czasie konkursowym, jeżeli coś się stanie po drodze, to potrafią fajnie później się pokazywać na tym dalekim dystansie, wracać nawet czy to po kilku dniach, po tygodniu, po 2 tygodniach, czy po miesiącu nawet, także są bardzo ciężkie do zgubienia. No i typowo gołębie dalekodystansowe na ciężkie, katastrofalne pogody. Także tutaj jak koledzy hodowcy widzą pokrótce, tak na szybko, ponieważ na zewnątrz jest minus 12 stopni już w tym momencie, także tak wyciągnąłem tutaj <laughs> Agnieszkę, żebyśmy nagrali ten filmik, ponieważ tak mówię, może na święta coś wrzucimy takiego ciekawego. Są koneserzy, wiadomo, szybkiego dystansu, tak jak gołębie z Wosa. Są tak samo koledzy hodowcy, którzy uwielbiają właśnie te stare linie, zwłaszcza Stichelbauty i tak dalej, dlatego chcieliśmy zaprezentować, jak to u nas wygląda. Wiadomo, tak jak jeszcze raz powtarzam, no dwóch Stichelbautów od nas z hodowli nie ma możliwości złączyć i nimi lotować, ze względu na to, że są tak mocno zimbredowane. Trzeba po prostu je krzyżować z jakimiś gołębiami, tak jak my to właśnie robimy w dalszych pokoleniach te Szlymera, Buwaldy z tych gołębi Stichelbauta. A tutaj, jeżeli chodzi o te gołębie, no to trzeba je po prostu krzyżować. Wiadomo, do rozpłodu później trzeba je złączyć z powrotem, aczkolwiek tutaj jeśli chodzi o te gołębie, o dystans, o lotowanie tymi ptakami, no to wiadomo, tutaj też koledzy hodowcy na przerwę mogą sobie zobaczyć, nie wiem, czy to na filmie uchwyci, czy nie, że to jest cecha również gołębi sprinterskich, że to skrzydło drży. I dawniej się mówi, że dużo hodowców również twierdzi, że gołębie na dalszy dystans mogą mieć długie przedramię, czy coś takiego. No tutaj już akurat doszliśmy do tego wniosku po rozmowach z licznymi hodowcami, jak i tutaj również w domu, że tak tutaj od budowy tata się zajmuje, można powiedzieć, tą budową gołębi, że tutaj no, czy to gołąb dalekodystansowy, czy krótkodystansowy, ten gołąb musi mieć fajną budowę, wiadomo, tutaj może będą troszkę mniejsze, czy to skrzydło nie będzie tak zwane szybkie, ale tutaj jeżeli chodzi o przedramię, o grubość mostka, o upierzenie te gołębie, niczym nie różnią się gołębie dalekodystansowe od gołębi sprinterskich. One po prostu mają te same cechy, muszą być silne, muszą mieć fajne upierzenie, muszą być fajnie złożone. To jest, można powiedzieć, takie czcze gadanie czy bzdura, że gołębie na daleki dystans są brzydkie. Naprawdę te fajne gołębie, które latają na dalekim dystansie, muszą też coś w sobie mieć. To jest taki mit, że tak jak mówię, te gołębie są całkiem inne, że brzydkie, że nie leżą w ręce. Tutaj jest zasada taka, gołąb po prostu, czy to sprinterski, czy dalekodystansowy, on musi leżeć w ręce. Wiadomo, sprinterskie będą brzydsze, sprinterskie będą gołębie ładniejsze, takie można powiedzieć bardziej się nam podobają, muskularne i tak dalej, leżeć super w ręce, aczkolwiek gołębie dalekodystansowe również muszą być ładne w ręce, muszą ładnie wyglądać, muszą mieć fajną, harmonijną budowę. Nie ma czegoś takiego, że one, tak mówię, brzydkie gołębie czy bez budowy polecą. To jest akurat Nieprawda. One będą mniejsze, ale również umięśnienie, kościec, widełki, związanie, wszystko będzie na takim samym poziomie jak u gołębia sprinterskiego, a różnica między tymi gołębiami, no to tak jak mówię, na pewno jest to wielkość i przede wszystkim to, co ma w głowie, że one później dojrzewają, później potrzebują więcej czasu, żeby osiągnąć tą maksymalne zdolności lotowe, ale to jest normalne. Gołębie sprinterskie już za roczniaka, za młódka super latają, a te gołębie dalekodystansowe potrzebują troszkę się podstarzeć. Aczkolwiek tak jak nawet robiliśmy reportaż u mojego szwagra, u Wojtka i siostry, to też możemy stwierdzić, że akurat samczyk, samiczka właśnie połączona Stichelbaut, tam chyba był Stichelbaut połączony ze Szlymerem, dalekodystansowa samiczka i na loty gołębi młodych na 6 wpadań zrobiła 6 konkursów i była czołowym lotnikiem oddziału. Już za młódka, aczkolwiek tak jak mówię, zawsze trzeba troszkę więcej czasu dać tym ptakom, żeby się po prostu podstarzały. Także dziękuję za oglądanie i myślę, że jak będziemy mieli chwilę czasu, to może kolejne etapy będziemy powoli prezentować, ponieważ u nas na gołębniku jest pewno ponad 20 linii hodowlanych wszystkich ras gołębi, dlatego tak powoli będziemy chcieli prezentować te wszystkie ptaki. Tutaj też u nas na gołębniku na dzień dzisiejszy bodajże są 32 ciemne Stichelbauty, aczkolwiek no, jeżeli pokazujemy 6 czy 7 sztuk, no to praktycznie wszystkie wyglądają tak samo, to jest bez sensu powielać cały czas jeden i ten sam, można powiedzieć, scenariusz, moduł i pokazywać identyczne gołębie. Dlatego chcieliśmy pokazać kilka ciemnych Stichelbautów, kilka pstrych na różnych oczach tutaj, jakie u nas w hodowli są. Także myślę, że reportaż będzie się podobał i zapraszamy do śledzenia i subskrybowania naszego kanału. Zawsze coś ciekawego można się dowiedzieć. Pozdrawiam, dobry lot.